Przestań rozmawiać z kobietą godzinami przez telefon. Taka rada ode mnie dla Ciebie, a także dla Waszej relacji, gdyż jeżeli Ty będziesz w taki sposób prowadził relację z kobietą, ciągle spotkania, co drugi dzień, wielogodzinne rozmowy przez telefon, stary, w krótkim przedziale czasu, to może nie zrobi wielkiego problemu, ale w dłuższej perspektywie czasu, stary, nasycisz ją sobą, ona znudzi się w tej relacji w moment. Oczywiście ona tobie tego nie powie, dlatego że ona chce tego kontaktu, ale stary, ty musisz zrozumieć, że kobiety same siebie często nie rozumieją. Gdyby było inaczej, nie zakochiwałyby się w przysłowiowych dupkach, tylko zakochiwałyby się w słodkich mężczyznach, którzy na każdą randkę przynosiliby im kwiatki, a jak jest w praktyce, zupełnie inaczej. Ty jako mężczyzna powinieneś być skupiony na sobie, na tym, jak więcej zarabiać, jak bardziej poukładać swoje życie. Owszem, możesz zaangażować się w relację z kobietą, ale kurwa mać, człowieku, powinieneś być niezależny emocjonalnie i powinieneś dążyć do tego, aby budować siebie, aby również między innymi kobieta miała z tobą lepsze życie. Więc przemyśl te słowa, pozdrawiam Cię, do zobaczenia.